Wieczór, jesteśmy z Państwem na The City Ground, gdzie jak nie w Anglii dać się porwać piłkarskim emocjom. Oby było co... Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Akcja jeszcze się toczy. Gratulacje za tę interwencję. Ze skrzydła w szesnastkę. No i po ataku zagrożenie minęło. Smith Rowe. Havertz. Jest Trossard. Wychodzi na pozycję. I tak! Piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem. Daleko dogrywa w pole karne. To mogła, wręcz powinna być bramka. Znalazł Trossarda. Jest Trossard. Czy wykorzysta tę okazję? Smith Rowe z piłką. Jest dośrodkowanie, ale spokojnie przejmują tę piłkę. Simeone. Nie wyszło. Strata. Leandro Trossard. Znalazł Trossarda. Jest Trossard. Dobrze odczytane intencje. Nie bez...
Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Może teraz wyrównać? Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. To ostatni gwizdek, który pieczętuje awans do kolejnej.
Obejrzeliśmy na
Jeszcze tylko kilka chwil i startujemy. Witam Państwa. Bardzo się cieszę, że postanowili Państwo dziś do nas dołączyć i wspólnie... Okazja, jak marzenie! Akcja wciąż trwa. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Saka otrzymuje podanie. O, i to był książkowy... Teraz piłka posłana na dalszy słupek. Teraz ratuje przed stratą gola. Będzie wrzut za aut. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie.
Dogrywa piłkę w pole karne. Jeszcze kilka chwil i usłyszymy końcowy gwizdek. Ekipa przyjezdna chyba zdoła dowieść ten korzystny wynik do końca.
Wygląda na to, że nie dadzą sobie tu zrobić krzywdy. Ich defensywa spisuje się dziś bez zarzutu.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Odbieracz. Ostatni gwizdek. Arsenal zdobywa w dzisiejszym spotkaniu trzy punkty.
Zwycięstwa.
Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze... Witamy serdecznie z londyńskiego Emirates Stadium, skąd będziemy mieli okazję dziś komentować dla Państwa. Popatrzmy teraz, jakim składem zagra dzisiaj Arsenal. W defensywie Oleksandr Zinchenko wystąpi razem z Bukayo Saka. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Piłkarze Arsenalu w ostatnim swoim meczu wygrali z Sheffield United. Jak to będzie wyglądało dzisiaj, twoim zdaniem?
To zwycięstwo jeden do zera na wyjeździe pokazało siłę tej drużyny w defensywie. Można przypuszczać, że to umocniło ich wiarę w siebie i także dzisiaj pokażą rywalowi, gdzie raki zimują.
Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Gabriel Martinelli. Jest pierwszy gol spotkania! Ależ bomba! Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Piłka wyszła. Znowu.
Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo! Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Odegaard w posiadaniu piłki. Czy trafi? No i niestety trafia, ale nie do tej bramki, co powinien. Oj, długo będzie to rozpamiętywać. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I wślizg w szesnastce, tym razem ryzyko się opłaciło.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
Teraz Osimhen nie pozwolił na oddanie strzału. Ostatni gwizdek, Arsenal zdobył.
To przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze.